Dobra. Mamy silniczek Siemensa. Tak wygląda szczotka. No i w ten sposób ona pracuje. Tutaj jest ucho, przez które przekłada się sprężynkę. Ona przechodzi tędy. Teraz pokażę to na, na pracującej szczotce. Mamy tutaj szczotkę, która pracuje. O, i działa to na tej zasadzie. Tutaj może będzie coś więcej widać. No właśnie, to w ten sposób wygląda. Sprężynka jest zamocowana. O tutaj, o, powinno być ją trochę widać. Nie, nie łapie mi trochę ostrości. O, teraz ją widać. Spróbuję paluchem z drugiej strony ją podepchnąć. O, dobra, już wiem jak. O, tutaj widać bardzo ładnie tą sprężynkę. I ona sobie dociąga szczoteczkę do komutatora. Tu jej niestety nie widać, z tej strony mam zdjętą, z tej strony byłaby bardziej widoczna. No ale tak to niestety wygląda. Próba zastąpienia jej sprężynką od długopisu, no niestety raz, że sprężynka jest za długa, trzeba było ją troszeczkę inaczej złapać, no rozciągnęła się nam i, i spowodowała zwarcie. No to tyle.